Otwieram sesję Rady Gminy Siemyśl. Na wstępie zapraszam tu do siebie nową wybraną radną okręgu Nierzyn i panią przewodniczącą Komisji Wyborczej o wręczenie zaświadczenia o wyborze radnej.
Gratuluję wyboru. Proszę bardzo.
Dobra, dziękuję. Gratuluję. Zapraszam na miejsce. Teraz odbiorę od radnej ślubowanie. Poproszę o powstanie wszystkich. Tak, względy formalne. Ślubowanie odbywa się w ten sposób, że po odczytaniu roty wywołany radny wypowiada słowo ślubuję. Ślubowanie może być złożone z dodaniem zdania tak mi dopomóż Bóg. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczpospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Dziękuję bardzo. Witamy na pokładzie. Dziękuję, proszę usiąść. Każdy z radnych został zapoznany z porządkiem obrad na dzień dzisiejszy. Czy jakieś uwagi co do porządku obrad? Nie widzę. Będziemy procedować zgodnie z przyjętym protokołem, oj, przepraszam, porządkiem obrad. Przed sesją, jak i w biurze Rady, był do wglądu protokół poprzedniej sesji. Czy jakieś uwagi są co do protokołu poprzedniej sesji? Nie widzę. Przegłosujemy przyjęcie protokołu poprzedniej sesji. Jeszcze trzy głosy proszę.
No i pan radny Łajek. To taki standard.
Każdy ma swoje standardy.
Jak się wszyscy patrzą, to grajek nie gra.
I dziękuję bardzo. Głosowało 14 radnych, 14 głosów za. Przechodzimy do kolejnego punktu. Informacja o pracy Komisji Rady Gminy w okresie międzysesyjnym.